Kolejna partia, którą chciałbym Wam przedstawić, pochodzi z 2007 roku, MAN. Rozegrana została pomiędzy Michaiłem Krasenkowem a Adamem Siebertem. Debiut, który tutaj powstał, to partia angielska. Siebert już zaczyna niepozytywnie zadziwiać. Ta roszada jest co najmniej dziwna. Teoria zaleca posunięcie hetman B6 zamiast roszady. Teraz Siebert zdecydował się na zrobienie ruchu roszady, przepraszam, wieżą z pola A8. Do Was pytanie, gdzie ta wieża powinna pójść? Mamy cztery dostępne pola. Zastanówcie się nad jednym z nich. Siebert zagrał wieża D8, co jest niedokładnością, gdyż ta figura powinna stanąć na polu C8, gdyż w niektórych wariantach partii angielskiej konieczny jest ruch hetman D8, aby przedostać się hetmanem na skrzydło królewskie. Teraz, po zagraniu wieża D8, ten ruch hetmanem będzie niemożliwy. Białe grają król H1. Wieża C2 jest znakomitym posunięciem pozycyjnym zagranym przez Krasenkowa. Umożliwia to zdublowanie wież na liniach C lub F. Skoczek C6 jest ruchem, jest to po prostu błędem, już niedokładnością tego nazwać nie można. Skoczek stojąc na E5 był bardzo aktywny, była to jedyna aktywna figura czarnych. Teraz Siebert postanowił ją przesunąć na pole C6 i tym sposobem nie ma już żadnej aktywności, a białe mają znaczną przewagę. Skoczek A5 z zamiarem atakuje pole B3. <clears throat> Tymczasem z pola E5 ten skoczek blokował pewne istotne pola, które to białe wykorzystują. To istotne pole to pole G4, gdzie oczywiście ten skoczek oddziaływał na kilka innych pól w swoim otoczeniu. Tymczasem na A5 jedyne pole oddziaływania to B3.
I nic to tak naprawdę nie daje. Inna sprawa to, że teraz skrzydło królewskie jest wolne od czarnych figur. Teraz białe mogą rozpocząć atak. Piony mogą przejść do przodu, tak samo jak figury. I z tego może <clears throat> się zrobić niebezpieczna sytuacja dla czarnych, której to Schibert nie przewidział. Jak już wspomniałem, ten skoczek stojąc na E5 bronił pola G4. Teraz białe oddalenie tego skoczka wykorzystują, grając właśnie G4. Plan białych to atak na pole H7 i odpędzenie skoczka z F6. Możliwe ruchy to na przykład wieża D3, H3. Jeżeli pion pójdzie na G5, to jest możliwość zagrania hetman H5. Można popchnąć pionki. Możliwości jest mnóstwo. Tymczasem czarne ułatwiają grę białym, grając pasywnie, goniec C6. Czarne powinny tutaj kontratakować zamiast stać w miejscu. Możliwe posunięcia dla czarnych w tej pozycji to H5, <clears throat> po którym to białe mają możliwość zagrania H3, co jest takim spokojnym posunięciem, nic się nie dzieje, lub też zagrania agresywniej, czyli bicia tego pionka. Przyjrzyjmy się temu wariantowi. Powstaje tutaj niejasna pozycja, z której wiele może wyniknąć, choć biorąc pod uwagę obecną grę czarnych, to białe osiągną przewagę. Czarne mogą również grać E bije D4 zamiast król H7, co prowadzi do następującego wariantu. Teraz znowu czarne mają kilka możliwości. Pierwsza z nich to wieża C8, po której następuje H7 i bardzo fajny atak. Jeżeli pion bije gońca, to oczywiście <clears throat> czarne zostają zamatowane. Jeżeli zaś goniec bije F5, to po E bije F5 następuje podobna pozycja. Zamiast wieża C8 można grać król H7, co sprowadza się do tego, że białe odzyskują figurę, biją teraz tego skoczka i mają ogromną przewagę, zarówno w przestrzeni, jak i w rozwoju.
Tak więc H5 być może nie jest najlepszym wariantem. Można również grać H6, po którym to ruchu białe grają po prostu F4 z późniejszym H4 i nie mają zupełnie żadnych problemów. Po goniec C6 białe kontynuowały swój plan, grając G5 z zamiarem odepchnięcia skoczka F6. Następnie hetman H5, już celując w punkt H7. I teraz nastąpi to, o czym mówiłem już kiedyś w jednym z moich filmików, czyli polowanie na korzyści materialne. Schibert nie mógł się powstrzymać od wzięcia pionka, co miało katastrofalne skutki. Oczywiście teraz białe nie mogą zbić tego skoczka, gdyż po hetman bije B3, czarne stoją lepiej. Krasenkow znalazł znakomite posunięcie wieża D3 z planem wieża H3 i atakiem na punkt H7. A przepraszam, nastąpiło hetman bije D4, co jest już praktyczną kapitulacją czarnych. Być może jakieś szanse dawało skoczek bije D4. Lecz po hetman bije D4 jest to już kompletna porażka. Z hetmanem białe mają już wygraną pozycję. Jeszcze doszło do mata, co ciekawe. I tyle. Bardzo ładna partia, można ją podsumować w jeden sposób: teatr jednego aktora. Tylko Krasenkow swoimi niebanalnymi ruchami próbował pokazać swoją siłę gry. Tymczasem Schibert grał pasywnie i nic tutaj nie osiągnął, nawet nie próbował osiągnąć, co jest bardzo istotne.